Dedykacja ja przyoczyłem specjalnie dla mnie tak chodzi. dedykacja dla dyrektora od krajka. Na targówku gra sieć, ulica mokra numer pięć Ma swą dorożkę, starą troszkę, stary przy niej koń Koń na imię Fela ma i cały ich targówek stał Znikają więc, wołają więc, idziecie drndą sieć Bujaj się Fela, bo jutro niedziela pojedziem na spacer waleje. Łop w tramwajach w autobusach, a my lusem, a my klusa, odpisły wiatr znajomy, wieje, jest. się wela, bo jutro mnie Niedzielę na medal, zabawa. Wszystko jedno, niech ja stracę, ja funduję i ja płacę. Reszta frajer dziś i wysiadka w te ośpięcyk pan go zna, tak samo żonę będę ma i przy sobocie po robocie pije wino z nią dobre wino nie jest złe panie starszy napisie idziemy spać bo ciężko wstać orkiestra proszę grać Ujaj się fela bo jutro niedziela niedzielę na medal zabawę. tłok trawa jak w autobusach a my zepuchamy korsak łotów i znajomy wieje Ujaj się fela bo jutro niedziela niedzielę na dalsza bawa Wszystko Stoję, jedno niech, niech ja, stracę, ja Ja i ja płacę Reszta prajer i wsiadka Dziękuję bardzo dyrektor Szucadatek, dziękuję specjalnie dla mnie, będę słuchał A teraz pan, pan Andrzej O kurde, same hity